Witam Was serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. W tym odcinku bierzemy pod nóż kolejne zioło, które jest w składzie herbatki Sklenara. Jest to krwawnik pospolity. O właściwościach tego zioła możecie poczytać w internecie, nie będę teraz tutaj tego przetaczał. Ma on takie białe kwiatuszki i takie fajne jakby postrzępione listki. Standardowo uzupełnię jego zapas, bo co roku sobie zbieram i suszę, żeby mieć te 12 ziół zawsze w zapasie. Zapraszam do oglądania. Już za dziecka pamiętam, że babcia moja zbierała krwawnik i dodawała go do karmy dla kurczątek. Do tego szło przygotowane jajko i wszystko tak siekała na drobno i poddawała kurczętom. Jest tutaj akurat wykoszona łąka. Tam w oddali są odkłady lipcowe. Jest to czysty teren, nie ma tutaj jakichś zanieczyszczeń. O, zobaczcie, ile tego krwawnika tutaj jest. Wszystko to teraz będę obcinał, łączył w pęczki i pójdą na strych do suszenia, tak jak pokrzywa i reszta ziół. Ja zbieram całe łodygi. W sumie w zielarstwie wykorzystuje się kwiaty, koszyczki i te listki, ale jak zerwę taką całą łodygę, to łatwo będzie mi ją przewiesić i wysuszyć i później będę mógł taki cały pęczek włożyć do rozdrabniacza elektrycznego. Akurat w tym czasie kwitnie również marchwica i zobaczcie, jaka jest podobna do krwawnika. No, lepiej jej nie pomylić. Obcinam sobie nożykiem, bo dosyć ciężko złamać. Jest dosyć twarda ta łodyga. Jakiś powój się tu trafił. No i uzbieram większą ilość, to Wam pokażę. Mam tutaj asystentkę, która mi towarzyszy. No co? Gratka. No.
Zacząłem zbiór w miejscu, gdzie nie jest go zbyt dużo, a niedaleko, zaraz za miedzą, praktycznie na łące. Można byłoby kosić go kosą. Zacząłem ścinać nożem i sobie pomyślałem, że przecież zielarze mnie wyśmieją, więc postanowiłem znaleźć konkretny sprzęt do tego, który jest pewnie starszy ode mnie. Młodzież pewnie też nie wie, co to jest w ogóle, do czego to służy. A jest to sierp. Jest to fajna sprawa, bo można tutaj podcinać blisko korzenia. No i nie niszczą się kwiaty. A miejsce jest fajne, bo nie dość, że jest biały, to jeszcze różowy. Dobra, nazbieram większą ilość, suszę, żebym miał zapas i widzimy się za chwilę na strychu. Zioła mam już powiązane w wiązki. Teraz muszę je powiesić. A tak wygląda pokrzywa ususzona. Będę musiał oberwać te listki i ewentualnie jeszcze przemócić w rozdrabniaczu elektrycznym. Krwawnik już jest założony. Muszę przyświecić tutaj telefonem, bo jest tak ciemno. Dzisiaj jest w sumie brzydka pogoda. Ale spokojnie będzie sobie tutaj sech. No i tutaj mam pokrzywę. Mogłem ją trochę bardziej ścieśnić, bo już jest sucha. No i kolejne ziółko uzupełnione. No nic, dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.